Cześć, pozdrawiam Was ze swojej pięknie kwitnącej łąki kwietnej, którą założyłem jedenaście lat temu, kiedy tutaj przeprowadzałem się do tego domu. Dalej pięknie kwitnie, tu jest większość gatunków z mieszanki Polska Łąka Kwietna. Popatrzcie, jest tutaj brodawnik zwyczajny, który wygląda trochę jak mniszek, Leontodon hispidus, ale kwitnie dużo później, jest taki delikatniejszy, bardzo typowy składnik łąki kwietnej. Wszędzie oczywiście margerytki, leukojum, yy, przepraszam, leukantemum. Bardzo ważny składnik łąki, akurat w tym roku ich trochę mniej jest. Jaskier ostry, też bardzo ważny składnik łąki kwietnej. Yy, Parę gatunków wyki, tu akurat Vicia grandiflora, taka najwcześniej kwitnąca, wyka brudno-żółta i oczywiście różowa firletka, typowa dla takich wilgotnych łąk. I jeszcze świerzbnica polna, Knautia arvensis, gdzieś tu też się schowała, akurat mi przekwitła. Jest jedna, yy, może podejdźmy dalej. Tu jest jedna, bo tu jest ładny kawałek e, Knautia arvensis. Bardzo sympatyczna, też odporna roślina, e, też zawsze ładnie wychodzi. E, problem jest e, tutaj na tej łące w tym roku, że zaczęła mi wchodzić trawa. I to powiem Wam, że pierwszy raz od jedenastu lat, nie wiem dlaczego, co się stało w tej łące, ale czasem tak jest. I czasem właśnie klienci pytają mnie, co robić, kiedy mamy trawę wchodzącą do łąki kwietnej. E, oczywiście możemy ją polubić, dlatego że trawa jest składnikiem naturalnym łąki kwietnej. Ja tu w ogóle wsiewałem tę łąkę z kostrzewą czerwoną, która wyginęła, a za to wesz, weszła, e, e, weszła Holcus lanatus, kłosówka, która mm, weszła mi tutaj. E, no i niestety tak zaburza trochę wygląd tej łąki. Co ja będę robił? Ja będę ją wycinał sekatorem, czyli możemy zwyczajnie ręcznie, mamy małą powierzchnię. Jest to najfajniejszy sposób, bo nie musimy nic w łące zmieniać. Oczywiście można by też chemicznie walczyć, pryskać tutaj jakimś środkiem na jednoliścienne, ale akurat tego bardzo nie lubię. Jeszcze inna opcja to oczywiście łąkę założyć od nowa. No tylko że szkoda, bo dalej pięknie kwitnie, tylko troszkę mniej tych kwiatów. Mówię jedenaście lat takiego silnego kwitnienia tej łąki. Jeszcze inna opcja to po pierwszym pokosie, pod koniec czerwca, w lipcu, tę łąkę skopać glebogryzarką i przez to zaburzenie gleby trawa będzie słabsza, a bardzo ładnie wtedy odnawiają się złocienie, firletki, świerzbnica, ale to musi być zrobione w lecie, nie na wiosnę, nie w jesieni, tylko właśnie taką regenerację łąki kośnej po to, żeby wzmocnić złocienie i firletki robimy gdzieś pod koniec czerwca i w lipcu. Po prostu przy, skosimy wszystko i lekko glebogryzarką prze, przekopujemy i to powinno wzmocnić te gatunki krótkowiecznych bylin, takich właśnie jak złocień czy firletka. A teraz zabieram się za e, ręczne poprawianie łąki.
Tak po prostu gdzieniegdzie, już tak jakbym kosił, składam sobie, szczególnie tam, gdzie są kwiaty, na przykład tu są kwiaty, no to tutaj tą trawę po prostu usuwam. I tutaj kolejna. Można nawet z korzeniami wyrywać. Odsłaniamy w ten sposób kwiaty. Oczywiście przy dużych powierzchniach jest to bez sensu, natomiast przy takich małych powierzchniach możemy się pobawić. Tutaj trochę odsłonimy. Będzie potem ją łatwiej kosić też. Tak. I jeszcze taki komentarz dotyczący różnorodności łąki. Popatrzcie, że to wszystko było wysiane z tych samych nasion, a w tym miejscu na przykład tutaj przy trampolinie, gdzie może koszę częściej, yy, więcej jest brodawnika, pojawiła się też komonica, yy, złocienie, ale na przykład na tej samej łące pod jabłonią, gdzie jest trochę cienia, no tutaj lepiej właśnie yy, rośnie właśnie ta kłosówka, ta trawa, która po prostu zaczęła dominować na łące, ale tu już od, na południe od jabłoni, gdzie jest więcej światła, pięknie kwitną złocienie, firletki, ale już przy żywopłocie zaczyna wchodzić podagrycznik. Także mamy tutaj znowuż przy jabłoni mamy trochę mniej kwiatów, a tu znowu więcej. Ehm, tu się mi zawsze dużo pojawia kwiatów przy ognisku, ale niestety muszę je wcześniej skosić, żeby mieć dostęp trochę do, do ogniska. Ale na przykład zostawiam sobie takie kępy, widzę, że ładnie kwitną złocienie czy wyki, to wtedy to wszystko zostawiam. Czyli koszenie jest takie e, po prostu nie według jakiegoś planu, tylko według tego, co widzimy. Te miejsca brzydsze koszę wcześniej, miejsca, gdzie chcę dojść, koszę wcześniej, pod koniec maja, a tą główną łąkę zostawiam do końca czerwca. I nie przytrzymujmy tej łąki, trzeba ją skosić pod koniec czerwca i ten teren potem koszę zwyczajnie jak trawnik. Tutaj co dwa tygodnie potem wchodzę z kosiarką. Przed domem jest podobnie. Tu mam taki dziki e, trawnik, który oczywiście koszę częściej. E, natomiast tu jest na przykład przetacznik, który oszczędzam. A tu zakwitły pięknie margarytki, jaskry. No to je zostawiłem. Jak tylko przekwitną, to je skoszę sobie. Natomiast e, jakby nie myślę o tym, żeby wszystko od razu kosić, tak? Tylko po prostu tam, gdzie potrzebujemy dojść, kosimy wcześniej. Tu jest podobnie, tu jest teren już skoszony w tym roku, ale dopiero pod koniec maja, właśnie teraz niedawno.
A wszędzie, gdzie były większe kępy roślin łąkowych, to po prostu je pozostawiałem. Tutaj popatrzcie, pięknie, pięknie kwitną brodawniki i złocienie, i firletka. No to poczekam, aż przekwitną i dopiero wtedy ten kawałek skoszę, bo nie ma żadnego powodu, żeby całą taką połać kosić. A tu rozkwitła wyka ptasia. Ona się tak pnie często po płotach, y, oczywiście rośnie na łąkach, ale y, też może czasem zdominować łąkę, więc czasem klienci dzwonią, mówią: Boże, sama wyka mi wyrosła. Wtedy należy ją skosić. Natomiast zostawiam ją w takich miejscach przy krzewach, tutaj przy borówce. Ona się będzie po tej borówce piąć i bardzo ładnie kwitnąć przez kilka tygodni. Także musimy podejść bardzo elastycznie do, do łąki. Tu nawet po skoszeniu jaskry odbiły, po takie malutkie, popatrzcie, potrafiły ładnie odbić. Tu znowu kawałek jest przy ogródku warzywnym, też łąki, który zostawiłem, bo ładnie wygląda, a też tutaj nie muszę dochodzić, no to po prostu zostawiłem to.